Weź mafinę.
A to z boku wyjdę. Tam możesz do nich dojechać. Ja ją zaraz wezmę, na razie ją
Stachu, Krzysiu, przejdźcie na bok.
To sama się odsunęła.
A więc tak, skoro jest intro, to znak, że będzie seria odcinków z Wiklina i okolic. Dokładnie. Okazało się, że faktycznie te okolice są bardzo bogate w historię, bardzo bogate w masę zdarzeń, które miały miejsce kilkadziesiąt lat temu i bardzo, ale to bardzo chcemy je odkryć.
Coś, Adrian, namierzyłeś?
A w tej chwili zapraszamy Was do poszukiwań na terenie dawnego dworca kolei wąskotorowej Gabel.
Widzę, że tak ryjesz w jednym miejscu. Może jakiś podkład, wiesz, kolejowy, bo tutaj mówili chłopacy, że troszkę tego się nam trafiało.
Mi się wydaje, że my na nasypie jesteśmy, no nie? Kolejowym.
Ja tak sobie tutaj chodzę po tych gąszczach dworca kolejowego, ale nie pokazałem Wam jeszcze wieży. Wieży ciśnień, która należała do tej stacji Gabel. Czekajcie, tylko się kurczę przedostanę, bo tu krzaczorów, drzew nawywalanych. I to nie jest proste. Pewnie to na kleszczy nie złapie, nim dotrę na samo miejsce. Wieża należała do niemieckiej stacji Gabel. Tutaj w zasadzie była linia kolejowa Słupsk-Cecenowo, z której do dziś zostały tylko zagubione w lesie ruiny. Tam przed chwilą Marysia też namierzyła fragmenty jakby albo fundamentu, albo jakieś takie peronowa taka podmurówka i bezpośrednio przy tej podmurówce znalazła też pozostałości cegieł. Najprawdopodobniej pod koniec wojny, po wojnie te obiekty zostały tutaj rozebrane właśnie na materiał do budowy chociażby jakichś domostw, bo tak się robiło. W 1913 roku była oddana do użytku linia normalnotorowa Ustka Kępno-Słupskie Smołdzino, która na odcinku Siecie Smołdzino zastąpiła kolejkę wąskotorową. No a ta została rozebrana przez Armię Czerwoną i teraz no, taki scenariusz akurat nie jest wyjątkiem. No tak po prostu to było załatwiane w tamtych czasach. Kurczę, idę, powiem wam, no ciężko się idzie przez to. I zaraz pewnie się dowiem, że jakaś normalna droga jest 10 metrów ode mnie do tej wieży. Ale pokażę wam ją w środku, jak ona wygląda. Zobaczcie, jak ona jest fajnie zachowana. Myślę, że po prostu ona była już tutaj rewitalizowana w jakiś sposób. Bo raczej te tynki nie są oryginalne. Z tamtego okresu tak, zapewne. A tutaj ktoś szukał skarbów. Tak, ktoś szukał skarbów. I to jest właśnie różnica teraz poszukiwania skarbów takie jak my wykonujemy, a nocne działania tego typu. No tu mamy nieoficjalną informację, że to się wydarzyło w nocy. Zapewne poprzez wilgoć, która tutaj może panować w ciągu zimy, posadzka się wypłukała po prostu pod spodem. No i teraz ktoś tutaj przyszedł i... O, słyszycie ten dźwięk? Usłyszał ten dźwięk pusty i stwierdzili, że tu może być coś ukryte. O. I zdecydowali się podebrać ziemię. Czyli bardzo nieładnie. Tutaj musiała być podłoga jakaś, ewentualnie schody, ale nie, raczej taka podłoga. Tutaj były wsporniki, jakieś ceowniki. I tam kolejne.
Trzy okna prostokątne. Bardzo fajna rzecz. I bardzo cieszy oko, że jest w takim stanie. Co tam, Jacku? Masz coś?
Coś było, ale nic nie widać teraz.
Dobra. Kolejne miejsce z wstążką i tutaj. Gdzie ja mam szukać tego, Jarku? Tutaj nic nie widzę. A jest, leży. To jest to miejsce. 50 feningów. Super. Kolejny znak, że tutaj było życie. Elegancko. Jest i kolejna ciekawostka. Ty mówisz, co to jest? Tabakiera?
Nie, to jest chyba pudełko na lekarstwa jakieś, tabletki.
Na tabletki. Nie jestem pewien, czy na chorobę lokomocyjną czasami nie.
O, jest opcja.
Wow.
Być może jakieś popularne w danych czasach było.
To by trzeba było delikatnie przeczyścić sobie w neta, wbić, zaraz wyskoczy.
Mhm. Tam jest bardzo dużo instrukcji na pudełku.
Dobra, no najpierw zrobię jakby dokumentację tutaj, a później zobaczymy, co to jest.
Jest pełen opis wszystkiego, tam jest cała...
Szymon jedzie? Nie, to dużego.
Chyba się będziemy zbierać powoli.
Oto jakie śmieciuszki wychodzą jeszcze tutaj w terenie, ale wszystkie są zabierane po to, by można było na spokojnie później zweryfikować, czy na przykład taki przedmiot jest dla nas ciekawy, czy też nie, jak ten widelec Gabel. Widelec albo widły. Wiemy to z fajnego filmu na YouTubie. Tutaj nauczyciel zabrał dzieciaczki ze szkoły i zrobili bardzo fajny filmik w terenie tłumaczący, czym jest to miejsce. I właśnie stąd się dowiedziałem, że Gabel to widelec bądź widły. Tutaj kopię Jarek i zobaczcie, w jaki sposób miejsca są oznaczane przez nas. Koledzy oznaczają, bym mógł podejść i zrobić dokumentację zdjęciową. Graty nie są wyciągane z ziemi, tak jak tutaj ma to miejsce. Jest oznaczenie, jest zawór. I ja sobie ten zawór też tutaj wyskaluję. I zaraz zrobimy tego zdjęcie z tą miarką. A to wszystko po to, żeby konserwator zabytków mógł sobie stwierdzać później, co to jest, jakiej wielkości i czy to jest to rzecz interesująca, czy też nie. Czyli mówiąc w skrócie, pomagajmy sobie, ułatwiajmy sobie wzajemnie pracę. Tak to wygląda. Pięknie.
Jeszcze zapewne.
Pojęcie. To są jakieś nity chyba. Jeden. Co to może być?
Nie mam pojęcia. Spróbuję trochę wyczyścić.
Wygląda jak jakaś pokrywka zamykana, tak jak do jakichś zabezpieczeń prądowych, wiesz?
Może.
W takich klimatach, bo są dwa punkty mocowania, nie? O, ciekawostka. Do piecyka klapka. No tak wygląda na pierwszy rzut i fragment podkowy oraz jakieś mocowanie łańcuchowe. To jest rzecz bliżej nieokreślona. Po prostu kawał łańcucha. Natomiast ta klapka jest dosyć ciekawa. Bardzo fajne.
Cześć.
Siema, co tak późno?
No niestety. Tak wyszło.
Dzień doberek.
Bardzo wdzięczny, bo to mnie wszystko kręci strasznie.
No i ja.
Ale ja z tamtej strony obiektywu ja się nie jestem najlepszy.
Tak? Jeśli nie wiemy, co znaleźliśmy, to widzowie nam pomogą. Co my tutaj mamy?
Się wydaje, że plomba chyba ołowiana, bo strasznie ciężkie.
To jest, tak, to jest plomba, bo ona była zakręcana na drucie i ona może mieć zawijas.
Jakaś. No, mała plomba ołowiana.
Czyli zrzutowisko jakichś gratów.
Wiesz co, to mogła być tabliczka, bo ma rogi poucinane ładnie. W budynku.
Faktycznie.
Jakiś numer albo coś.
A obróć ją? Identiko. Zero śladów.
Zero. Za dużo.
Jakieś ślady po nitowaniu, po gwoździach, po śrubkach.
Trzeba by jeszcze doczyścić. A jest. No.
Czyli centralnie była przybita.
Tak, i jest dwie tu.
Faktycznie. No to faktycznie z budynku mogła być. Myślę, że jakby na jakiejś kolejce była, to by się postarali, żeby była mocno przystemplowana w minimum w 4 punktach.
To z budynku. No ale to już widzisz, żery aż mokra jest. Ale tutaj wariuje w ogóle wykrywać.
No, no.
Coś tu musi być jeszcze. Dużo budynek.
Może stał tutaj właśnie jakiś obiekt w tym miejscu i obiekt ten, bądź kilka obiektów zostały rozebrane, wiesz, na materiał.
Może budynek.
I jakieś tam gwoździe mogą pozostawać, bo tam, gdzie byliśmy, gdzie startowaliśmy, gdzie robiliśmy odprawę, tam na przykład są w korzenie wrośnięte takie łączniki do belek stropowych, nie? Takie, wiesz, wbijane jakby w kształcie litery C takie gwoździe. No, czyli tam też musiał stać jakiś obiekt. Tego będzie tutaj więcej.
Stacja kolejowa to nic.
Aha, no czyli takie widać permanentnie po wielkości śrub, że faktycznie
Kolej tędy szła.
kolej tędy szła, dokładnie. I fragment podkładu jakiś, tak?
No to jest chyba uchwyt jakiś pod podkład. No wiesz, podkłady były kiedyś drewniane, więc żeby śrubę.
Wzmocnienie danego punktu, nie? Dokładnie. Powracając od Piotrka na drogę, natknąłem się jeszcze na takie fragmenty tutaj betonowe.
Co to mogło być? Oj, ciężko powiedzieć. Może jest to wystopniowanie, które wskazuje na to, że były tutaj schody. Schody, wejście na peron albo wyjście z peronu, albo podejście do jakiegoś obiektu. Niestety tutaj należałoby po prostu to wziąć i dokładnie obkopać, oczyścić, żeby no, poznać historię tego czegoś, co się przede mną znajduje, ale na to niestety nie mamy czasu. Tutaj może w przyszłości ktoś ten teren przejmie, kto będzie chciał coś ciekawego na nim zrobić i bez wątpienia możliwości tutaj jest bardzo dużo i można ten teren świetnie wykorzystać. Co my tutaj mamy znowu? Jakiś łącznik do rur. Normalnie jak na to patrzę, to sobie myślę szpilki do kolektora wydechowego.
Nie? Trochę jakby.
No. Chyba głębiej, co? No jest, czuć to tam gdzieś.
Tak, 10 minut temu znaleźliśmy skrzynkę podobno jakąś elektryczną.
O! Może z monetami! Kto wołał o skrzynkę?
A, to okazało się, że to jest skrzynka zostawiona w 2016 roku.
Kesza znalazłeś?
No, geocache'a, no.
Kolega nauczyciel mówił, że kesza tutaj ustawił.
Tak?
No ja szukałem informacji o tej wieży Gabel, ciśnień.
No.
I znalazłem informację na tym geocachingu, że skrzynka jest tu zakopana i kolega znalazł.
Ja też.
<laughs>
Dokładnie tam za murkiem leży, po środku tego murka.
Co masz, co masz?
Łyżeczka. Taka duża. Ciekawa.
No, fajna. Do zupy.
Jak trzonek i komora zupna tak zwana.
Jeszcze to takie pozostałości tego sreberka zostały, co?
Chyba tak, nie wiem, ale szukałem oznaczeń, nic nie widać.
Jakby posrebrzana może. Nie wiadomo, co z jakiego to okresu może to być, wiesz.
Żelazna to musi być stara.
Wspominam tylko, jakby można było zasypać później dołki, jak już po fakcie. Tak.
Na przykład tu.
Jakaś obejma hydrauliczna zaciskowa.
Tak.
No widzisz, czyli one były podwieszane na jakieś rurze może zawory, wiesz?
No.
Tak to wygląda troszeczkę.
Zawias stary.
Mhm.
Śruba.
Mhm.
Gwóźdź. No i ta blacha to była wcześniej.
Widać, że takie rzeczy tutaj użytkowe z tego miejsca, nie?
Większa.
W którym miejscu? Aha, jakiś kawał płyty metalowej.
Patrz. Tak. Okrągły.
Okrągły.
Tak, z tej strony okrągły. Tutaj jeszcze nie można się dokopać. Tu jakieś jest, nie wiem, przedzielone coś.
Aha. Przedzielone i okrągłe z jednej strony. No cóż, no.
I nie mogę tego ruszyć palcami.
A idzie to podważyć, czy nie chce?
No właśnie nie. Nie, nawet nie drwie.
Dawaj, może studzienka mała?
Pokrywa od zaworu.
Tak jak zawory
Tu wyraźnie jest przedział.
te gaśnicze, takie zawory jak były, to one były zaślepiane pokrywkami takimi, nie? A tu mamy wieżę ciśnień, więc mogło być doprowadzenie jakiejś wody.
Mhm. Czekaj, bo nasyp jest tutaj, nie?
Tak.
Tu jest koniec.
To by miało sens w sumie, żeby to tak szło sobie.
Jeszcze raz powiedz, jak to jest?
Tu jest proste, z tego co widzę po rancie.
Mhm.
O, widać teraz. Nie? A tu jest już półokrągłe. Czyli to będzie szło jeszcze gdzieś dalej.
Aha.
Tylko tu mam gałąź, kurde.
Ciekawe, jakbyś zbadał mocny sygnał, dać dużą czułość w detektorze i zobaczyć, czy będzie prowadziło w stronę wieży ciśnień. Czy pojawi się jakiś, wiesz, sygnał, nie? W stronę właśnie tej wieży.
Jest koniec?
Szpadel, kurna!
O teraz.
Ale super.
Złoty szpadel. Nagroda złotego szpadla.
Zajebiście.
I teraz możesz Jarkowi pokazać szpadel, bo on znaczy zbiera, ale chodzi o to, że będzie w stanie powiedzieć, czy ten szpadel jest z tamtego czasu, nie?
Jacuś, zobacz, tak wygląda szpadel. Łyżka już nagrana.
Ale widać, że jest stary.
Z epoki.
No i też, czy to nie jest jakieś, wiesz, narzędzie leśne, czy mogło być wykorzystywane w kolei.
Jakby młotek znaleźć tego toromistrza.
Z długim trzonkiem.
No.
Pięknie. Możesz przymierzyć stary model i nowy model.
Na wymianę.
O.
Proszę bardzo.
Tu zobacz, jaki o. Rozpaszone co prawda teraz, ale
Mhm.
na gruby trzonek. Kiedyś mieli grubsze trzonki.
Była furta jakaś. Szyna pionowo. Nie? No i to zapadlisko, wiesz, zawaliło się wszystko do środka. Są fundamenciki ładne.
No, faktycznie.
Nie wiesz.
No, faktycznie, faktycznie.
Tam gdzieś wcześniej był cokolik, normalnie schodek do wejścia z tym jeszcze, z tym żelastwem do wycierania butów.
Co ty mówisz?
Nie widziałeś tego?
Nie.
Tam około tej łyżki.
A, faktycznie, coś było.
No, jest identyczne, nie? Takie samo.
Daleko wieża. A tutaj Jarek. Jarek, co tu się dzieje?
Coś tu w glebie piszczy.
Piszczy?
Piszczy.
To tylko nie mów nikomu. <laughs> No, nie wolno mówić, jak coś piszczy.
Nie, nie, piszczy. Gleba piszczy.
Gleba piszczy. A to jak piszczy, to nie jest coś nie tak?
To tak jest dobrze.
To tak jest dobrze?
Tak. Gorzej jak burczy.
Gorzej jak burczy albo robi boom.
No, <laughs> no.
<laughs>
Takie rzeczy to.
Odszedłeś. A mamy, zobacz Piotruś, popielniczkę. Grawerka jakaś jest.
Wow.
No i zobacz, jest tego, jeleń.
Faktycznie.
No.
No to ja pytam w takim razie osoby komentujące, które twierdziły, że tutaj nic już nie będzie. Że nic nie znajdziemy.
Piszczało.
Kruca bomba.
No.
Ale pięknie. Czekaj, tutaj też coś jest.
Też jest coś?
Z frontu, no.
To jest to tłoczenie z drugiej strony chyba.
Chyba tak.
Zostawiamy tutaj?
Oznaczamy miejsce, ja robię fotkę.
Pięknie. Ja tym starym telefon nie miałem.
Zapalniczka do kompletu wyjdzie zaraz.
O. Widziałeś, tam moja łyżka jest. Tam przy tym, no.
Robert, jak oceniasz teren? Ciężki?
No ciężko. Dużo gałęzi ściętych po wycince drzew. Ziemia też jest twarda. No i jak widać nasz urobek dzisiejszego dnia tutaj przy kole leży.
Ale temperatura też nie jest aż tak drastycznie wysoka.
Nie, na szczęście sucho. Jest zachmurzenie. Miejmy nadzieję, że druga połowa dnia będzie lepsza.
No i jaruś.
Nie, niżej, niżej, niżej. Jak oświetli.
No jestem w sumie tak załamany tym, że nic takiego konkretnego nie wyszło. Wielkie. Masakra.
Jeszcze może wychodzić.
O kurde.
Sygnał wyraźny.
Piątunia na wierzchu leży. Znajdka na oko. 5 złotych. Tak kurde.
A coś jeszcze ci wyszło, Marek?
Klucz znalazłem taki przedwojenny, czworokątny, co jeszcze? Kilof, ale kilof to wczoraj tak znalazłem.
Co tam wyje? Co tam wyje?
Nie wiem, chyba den konserwy.
Coś tam wygrzebał.
Czekaj. Ty nie.
Ty.
Pa!
Ty patrz, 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 ale delikatnie, delikatnie. Co to jest?
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, dam ci szoteczkę.
Mam.
To może być, wiesz co to może być?
Włożył.
Jakiś stempel od czegoś.
Proszę cię.
Nie, zobacz, przypinka.
O kurczaczki.
Weź z drugiej strony, co tu jest napisane?
Ja pierdzielę.
Tutaj na...
Ja pierkuję.
Policaj.
Policaj.
Kolego, powiedz, ile czasu kopiesz? Kiedy wszedłeś?
10 minut temu weszliśmy, to jest drugi sygnał.
Ja pierdzielę.
Ja pierkuję.
Ale jaki stan.
Mosiężna.
Co to jest? Claim.
Kleinbaum.
Daj, ja to wodą przepłuczę.
Czekaj.
Masz tą wodę.
Już myślałem, że to srebro, kurczę, taki wysoki sygnał, ale co to może być?
Weź to przepłucz wodą.
O.
Patrz, co to jest za ten 89, 90?
Weź to.
Gogle, trzeba trzepać gogle, przeczytać sobie ten, przetłumaczyć.
Kurczę, ale pięknie zachowana.
Ja pierkuję, ty szczęściarzu jeden.
Ty, ale naprawdę, jaka w ogóle petarda.
A spójrz z tyłu, czy są bicia jakieś?
Bicio. Jakie bicie?
Numer.
Polejesz, Marko?
No kurczę pieczone. Taką odznakę to kurde.
Tylko jest ten profil tego.
Ale patrz, nieruszona jest, jest praktycznie
To jest szok, to za stop.
jak nóweczka.
Mosiąc.
Mosiąc, no bo co, to by było zardzewiałe. Gdyby.
Ale zobacz, że nie jest uszkodzona, że nic nie została przez korzeń nagięta ani nic, że ona sobie po prostu przeszła, bo ty ją w korzeniach znalazłeś.
Ma tylko tą wpinkę trochę
Mogłem ją musnąć delikatnie chyba tutaj, albo ja, albo wcześniej. No wpinka jest
tutaj.
Nie, jest.
zgięta sama w sobie, ale... No.
No.
No to jeżeli taki jest początek, to jaki będzie finał tych poszukiwań, jestem ciekawy.
To gratuluję ci, Marcin.
Haha, żołek, kuźwa.
Pewnie nic nie znajdziemy po tym.
W tej sytuacji mi się przypomina akcja z Wilczego Szańca, co Piotrek Kment znalazł z gapą tę porcelankę, nie?
A.
Pięknie.
Ty farciarzu jeden, kurde.
Gratki.
To co, on był tu pochowany? Nie.
Nie, zgubił po prostu, w robocie był i...
Zgubił, wyrzucił. To jakieś jeszcze ten pudełka od pastylek jakiś, nie wiem. Zakładamy, żeby na chorobę lokomocyjną albo na coś, bo były dwa też blisko.
Bardzo rzadkie i bardzo cenne znalezisko. To jest tak, jak dzisiaj na przykład policjant by zgubił swoją odznakę, no to po dupie ma ostro.
A
No to tak samo wtedy było.
myślę, że może nawet bardziej.
No.
A jeszcze stan, jakim to jest zachowane, to już...
Piękna sprawa usłyszeć od dużej grupy osób, że nie warto tu szukać, bo nie ma czego szukać. Wszystko zostało już wygrzewane z ziemi i totalnie niczego tutaj Latebra nie znajdzie. A jednak się okazuje, że po 10 minutach poszukiwań Trafił się bardzo mocny przedmiot, odznaka policyjna. To jest taka, powiedzmy, ochrona kolei wąskotorowej. Ta odznaka o tym wszystkim mówi, jest w idealnym stanie. Do tego znaleźliśmy dużo, dużo, dużo śladów obiektów, które stały tutaj w terenie. Bardzo fajnie to wszystko widać na lidarze, jeśli chodzi o nasypy kolejowe i miejsce, przez które przebiegały linie kolei wąskotorowej. Fajnie, że przetrwała wieża, jest widoczna do dzisiaj, tak jak zresztą widzieliście na materiale. No mam nadzieję, że teraz, w momencie przerwy obiadowej, kiedy wszyscy się posilimy i chłopacy nabiorą energii, trafią jeszcze jakieś konkretne strzały, tak jak Jarkowi się udało trafić na popielniczkę z wybitym jeleniem, bo to też nie jest temat często spotykany. Powiedziałbym nawet, że taki strzał może się zdarzyć raz w życiu, podobnie jak z tą odznaką policyjną. Widzimy w ziemi, że byli tu ludzie, widzimy w ziemi, że była tutaj faktycznie kolejka wąskotorowa, że historia i opowiadania potwierdzają istnienie tej kolejki w tym miejscu. I w związku z tym, że tak jak wspominałem na poprzednim odcinku i dwa odcinki temu, tutaj w okolicy są bardzo życzliwi ludzie, którzy cieszą się na nasze przyjazdy i przychodzą do nas porozmawiać i poopowiadać historie, o których my nie wiemy, a oni jednak drążą historie lokalne. I dowiedzieliśmy się przy okazji o małej katastrofie kolei kilka kilometrów stąd, w której zginęły 3 osoby prawdopodobnie. Kto wie, może i w tamto miejsce się udamy, jeśli uzyskamy zgody, jeśli nam czas pozwoli, by zobaczyć, co taka kolej mogła wcisnąć w ziemię, no bo to jednak jest duży ciężar, mimo że jest to wąskotorówka, to jednak jest kawał sprzętu, jest to tonaż, który nawet przy niedużej prędkości wypadając z toru potrafi wygrzebać taki półmetrowy, a nawet i metrowy dół, w którym może pozostawić na przykład tabliczkę jakąś znamionową. To pokaże nam przyszłość, pokaże nam nasz czas, ponieważ tematów tutaj jest bardzo dużo do zrealizowania. No i nie zapominajmy o tym, że mamy taki jeden aktualnie flagowy temat, temat nauczycieli, do którego będziemy niebawem wracać. Aktualnie przygotowujemy się sprzętowo, bezinwazyjnie weryfikujemy ten teren na podstawie wspomnień, informacji oraz map lidarowych. No i powoli, skrupulatnie zbliżamy się do tego momentu, w którym faktycznie będziemy ten temat ruszać. Prawdę mówiąc, zbliża się godzina 14. My w tej chwili zrobiliśmy sobie małą pauzę przedobiadową, ale zamierzamy tutaj jeszcze wrócić. Ja myślę, że ta druga część poszukiwań tu przy stacji Gabel Zostanie wypuszczona w drugim odcinku. Nie chciałbym Was tutaj przeciążyć ilością materiału, a i też mi fajnie ta pora obiadowa odcina materiał części pierwszej od części drugiej. Liczę na to, że to też może nam przynieść szczęście i że koledzy znowu po 10 minutach, no może 30, znajdą jakieś fajne trafienie. Nasz czas, kolejny weekend dobiegł końca tutaj w Wiklinie i w okolicach. Mamy nadzieję, że odcinek się podobał i tak naprawdę tą końcówkę nagrywamy po to, by podziękować wszystkim osobom, które chcą z nami współpracować, które załatwiają i wydają nam te zgody. No i tutaj bardzo duży ukłon dla gminy Ustka za zaufanie, dla Fundacji Latebra, za chęć współpracy. Droga gmino, jeżeli będziecie potrzebować detektorystów, jesteśmy do Waszych usług, także dziękujemy jeszcze raz. No i mamy nadzieję niebawem wrócić tutaj do Was, żeby troszeczkę naszumieć <laughs> i znaleźć jakąś bursztynową komnatę.
Tak jest.
Także dziękujemy wszystkim.
Albo złoty pociąg. Dziękujemy bardzo, gmino Ustka.
Pozdrawiamy.